Uwaga, proszę o zajmowanie miejsc. Za chwilę zaczyna się spektakl.
Zaczyna się! Cicho!
Pięknie. O, a ten w lokach to geniusz.
A ta w niebieskim fajna. Tylko dlaczego oni tak tam siedzą i nam się przyglądają?
Ponieważ scena jest tutaj.
Tutaj? Nie mamy żadnych rekwizytów! Yy, ani scenografii. Nie zrobimy tego spektaklu.
My nie zrobimy, pokaż scenariusz.
Uff.
Pałac, komnata, fontanna.
Skąd weźmiemy fontannę?
A skąd ja mam to wiedzieć?
To twój scenariusz.
Ty mi go dałeś.
A. A.
Schody, banany, małpy.
Mhm.
Małpy?
E, małp też nie mamy.
Wanna?
Spokojnie. Ma dwójka hydraulika. Wannę się wypożyczy.
Posłuchaj.
No.
Przy fontannie stoi człowiek.
Świetnie. Człowieka też się wypożyczy, prawda?
Ty będziesz człowiekiem.
Ja? Ja nigdy nie byłem człowiekiem. A nie, wróć. <clears throat> Zagrać człowieka to dla mnie pestka.
Świetnie. W takim razie, proszę bardzo, pora na monolog.
Tak już? <clears throat> Fontanna, diamenty, całe to bogactwo nie dają mi szczęścia. Tęsknię do rozmowy z drugim człowiekiem.
Proszę bardzo.
O, drugi człowieku, pragnę z tobą porozmawiać szczerze.
Oto jestem. Proszę Państwa, tak zaczyna się dialog. Do tego dodać dwa krzesła i to już prawdziwy teatr. Wszystko jest kwestią wyobraźni. Zatem, szanowna publiczności, Teatrzyk Testament Petrycego ma zaszczyt przedstawić Wam sztukę o zacięciu mocno egzystencjalnym pod tytułem
Mundur zielony czy mundur czarny? Oto jest pytanie. F B I.
Are you talking to me?
Mmm, podoba ci się zielony mundur? Wstąp w nasze szeregi.
Nie, nie, wybierz nas, w czarnym ci do twarzy.
U nas poznasz tajniki służb mundurowych.
A u nas techniki laboratoryjne.
A z nami zobaczysz jednostkę wojskową od środka i nauczysz się posługiwać bronią.
Nie słuchaj go, z nami poznasz techniki śledcze i pracę detektywa, a nawet dowiesz się, co to daktyloskopia.
My nauczymy ci techniki kamuflażu i orientacji w terenie.
A my? Jak się robi profil psychologiczny. Tak, tak. Od Was nauczy się zasad cyberbezpieczeństwa i technik mediatycznych. A od Was pozna specyfikę pracy sądu i policji. Potem razem pomarszujecie na strzelnicę i będziecie mieć musztrę. Gdybyś jednak nie chciał zakładać munduru, zawsze masz trzecią opcję.
Trzecią opcję? Jaką?
Medialno-menadżerską. Posłuchaj. Jeśli pomysł na projekt w głowę pcha się natrętnie, a brak wiedzy z biznesu prowadzi do zguby, lub gdy zgłębiasz działanie social mediów namiętnie, śledzisz blogi i vlogi, TikToki, YouTuby, gdy film nie jest ci obcy, grasz na scenie dość chętnie. I gdy podziw publiki dodaje ci chluby, chcesz się w biznesie i w mediach rozwijać doszczętnie, nie zawahaj się wcale i przybądź do nas, luby.
Być albo nie być. W mundurze czy bez. Taka decyzja to jakiś dramat.
Dramat to tekst, który można wystawić na scenie, prowadzić dialog, głosić monologi, a nasz bohater przeżywa dylemat.
Czy wy też tak macie?